Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest prezydent Kędzierzyna-Koźla, pan Tomasz Wantuła. Witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wiele się dzieje ostatnio, panie prezydencie. Bardzo czekaliśmy na wiadomości związane co z kompleksem rekreacyjno-sportowym w Kłodnicy. Po wielu, wielu latach, chyba 20 paru, jest jakieś światełko w tunelu. Podać nam proszę parę szczegółów.
Tak, to już nie jest światełko w tunelu, a to są konkretne rozwiązania. Od 22 lat obiekt basenowo-rekreacyjny w Kłodnicy jest nieczynny i ulegał stopniowej degradacji aż do kompletnej ruiny. Od wielu lat władze miasta szukały jakichś rozwiązań, żeby zagospodarować ten teren i w końcu udało się to uczynić. Wczoraj miałem okazję podpisać umowę z Urzędem Marszałkowskim na dofinansowanie ze środków unijnych na rewitalizację tego obiektu i utworzenie Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnego.
Co się kryje pod tą nazwą?
Chcemy tam utworzyć takie nowoczesne centrum, gdzie dzieci, młodzież, a myślę, że i dorośli będą mogli uczyć się fizyki, chemii, praw natury, ale w taki nowoczesny, innowacyjny sposób, gdzie będzie można dotknąć, samemu zobaczyć, samemu przeprowadzić doświadczenie. Uważam, że to będzie bardzo ciekawy obiekt, który będzie budził wielkie zainteresowanie i spodziewam się, że nie tylko mieszkańcy miasta, ale i okolic będą z niego chcieli korzystać.
Doszukuję się analogii z Warszawą. Być może jest to jakiś pomysł?
Tak, myśmy się wzorowali, szukając tego rozwiązania na kilku tego typu obiektach, nie tylko w Polsce. Myślimy tu o Krakowie czy Warszawie, ale też korzystaliśmy z wzorców zza oceanu, z Kalifornii, ze Szkocji. I taki obiekt został zaplanowany, uzyskał akceptację nie tylko formalną, ale merytoryczną w Urzędzie Marszałkowskim, stąd to dofinansowanie. I myślę, że to naprawdę będzie ciekawy obiekt. Przewidujemy wykonanie i oddanie tego obiektu w pierwszym półroczu 2015 roku. Inwestycja to jest około 5 milionów. Na dzisiaj już mogę powiedzieć, że dofinansowanie prawdopodobnie będzie sięgało połowy wartości inwestycji.
Panie prezydencie, kiedy pierwsza łopata?
Droga do tego jest dosyć długa, dlatego że teraz po podpisaniu umowy będziemy musieli przygotować postępowanie przetargowe w formule zaprojektuj i wybuduj. To troszeczkę potrwa. Myślę, że pierwsza łopata to jest przyszły rok.
Panie prezydencie, temat niezwykle ważny, bo i myślę, że poruszający opinię publiczną temat referendum. Grupa inicjatywna złożyła wniosek. Pana komentarz do tegoż wniosku?
Tak, to prawda.
Powstała grupa inicjatywna, która chce doprowadzić do przeprowadzenia referendum. Ja ostatnio przeczytałem dosyć ciekawy artykuł w Rzeczpospolitej. On się nazywa Polowanie na prezydentów. I dosyć szeroko są opisywane referenda, a ich jest mnóstwo teraz w Polsce. I pozwolę sobie zacytować pana Jarosława Flisa, który jest pracownikiem Uniwersytetu Jagiellońskiego, jest specjalistą od systemów wyborczych. Jarosław Flis uważa, że urodzaj na referenda samorządowe nie jest wynikiem słusznego gniewu mieszkańców, tylko wadliwego systemu wyborczego. Opozycja zorientowała się, że znacznie łatwiej odwołać urzędującego burmistrza czy prezydenta w referendum, niż pokonać go w takich normalnych wyborach. Urzędujący prezydent czy burmistrz ma na starcie około 20-30% przewagę nad konkurentami, bo jest kandydatem znanym i sprawdzoną. I ten politolog twierdzi, że odwołanie prezydenta w referendum jest dlatego łatwiejsze, iż głosujący nie wiedzą, kto go może zastąpić, a więc do głosu nie dochodzą polityczne podziały. Wszyscy się jednoczą przeciwko wspólnemu wrogowi, a na fali pogarszających się nastrojów społecznych w kraju, spadających ocen partii rządzącej, operacja jest znacznie łatwiejsza. I niestety jest to patologia, twierdzi pan Jarosław Flis, bo nie powinno się normalnych wyborów zastępować referendami tylko dlatego, że są łatwiejsze do wygrania. To jest komentarz eksperta, politologa. W tym artykule też jest taka teza zawarta, że nie wydaje się, aby mieszkańcy tylu miast, miejscowości w Polsce pomylili się, wybierając złych włodarzy. Te referenda w tej formule są narzędziem walki politycznej i wcale nie służą zmianom, poprawie, tylko jest to normalna wojna polityczna kosztem podatnika, kosztem gmin. Za rok są wybory.
Na pewno pan śledzi zbieranie podpisów. Ma pan jakieś informacje, które by się wiązały z tym, czy ma się pan martwić, czy też nie?
Nie, nie mam informacji i nie zamierzam zbierać. Muszę się przyznać, że spotkałem niedawno na mieście młodą dziewczynę, która miała koszulkę referendalną i podchodziła do ludzi, podeszła też do mnie, czy nie zechciałbym złożyć podpisu pod inicjatywą referendalną. Więc ja zapytałem się, a dlaczego, czemu ma służyć referendum? Ta dziewczyna powiedziała, że nie wie, że ma być referendum. Ja mówię, ale powiedz mi, Co takiego jest złego? Jesteś młodą osobą, na pewno masz swój osąd, spojrzenie na miasto. Co jest złego, co trzeba by poprawić, czego nie robić, czego wam brakuje? Pytałem dlatego, bo zdanie młodych ludzi jest dla mnie bardzo ważne. To oni są naszą przyszłością i koniecznie jest wsłuchiwać się w głos ludzi. A dziewczyna, która prosiła mnie o podpis pod referendum, powiedziała: nie wiem, ja zarabiam na wakacje. Nie będę tego komentował. Dla mnie to naprawdę jest tak, że to jest zabawa miastem. To jest spaczone narzędzie demokracji i samorządności. Oczywiście, że referendum ma służyć do reagowania przez mieszkańców na trudne sytuacje, na błędne decyzje, ale jeżeli się spojrzy na skład grupy referendalnej, no to ma się jasne spojrzenie, że za tym stoją partie polityczne. Trzy duże partie polityczne, które korzystają z narzędzia demokratycznego, żeby osiągnąć swój cel. Ja obserwuję też to, co się dzieje w kraju. Miałem okazję rozmawiać z prezydentem Gliwic, panem Zygmuntem Frankiewiczem, który dla wielu samorządowców jest taką ikoną samorządności, bo jest prezydentem wielu kadencji. Jest to człowiek sukcesu. Za jego rządów Gliwice się mocno rozwinęły, powstały setki miejsc pracy. I kiedy w zeszłym roku było zorganizowane referendum, żeby odwołać pana prezydenta Gliwic, miałem okazję z nim porozmawiać i chciałem powiedzieć, że to nie zmienia mojej opinii o nim, bo jest ikoną samorządności. Pan prezydent odpowiedział mi: ja nie mam czasu zajmować się referendum. Teraz finalizuję jeden ważny projekt dla miasta i na tym się chcę skupić. Powiedział mi też, że on przyjmie z pokorą każdy wynik tego referendum, mimo tego, że jest przekonany, że jest to narzędzie wojny politycznej, ale jeżeli mieszkańcy dadzą się uwieść referendarzom, to on przyjmie z pokorą ten wynik, ale nie będzie zajmował się w żaden sposób referendum, bo na to szkoda mu czasu, bo są rzeczy ważniejsze dla miasta. Wtedy byłem trochę zaskoczony jego wypowiedzią. Myślę, że teraz rozumiem, co miał na myśli.
Czyli pan się nie interesuje za bardzo referendum, robi pan swoje.
Znaczy, robię swoje. Na pewno to jest tak, że trzeba słuchać i ja to robię, trzeba słuchać mieszkańców. I nawet jeżeli referendum, które jest narzędziem politycznym, bo to widać ewidentnie, nie tylko w Kędzierzynie-Koźlu, ale na terenie całego kraju, to Jest to też taki sygnał, że trzeba się zatrzymać i zastanowić, czy jest coś, czego ja nie dostrzegam lub co można byłoby zrobić lepiej. Tak, to prawda. Ale nie zamierzam się skupiać na tym i obserwować codziennie, ile tych głosów jest, jak to wszystko przebiega, bo naprawdę dzieją się ważne rzeczy dla miasta. Niedawno wspominany kompleks sportowo-rekreacyjny, dostaliśmy potężne dofinansowanie na uzbrojenie terenów pod inwestycje. Musimy szybko i sprawnie wykorzystać te pieniądze, a mówimy o kwocie 13 milionów. To jest największe dofinansowanie, jakie gmina dostała, pomijając Fundusz Spójności na infrastrukturę wodno-kanalizacyjną. My dozbrajamy ten teren pod, myślę, konkretnych inwestorów i to są rzeczy ważne. Zapytano mnie też, jaki ja mam stosunek do referendum, do głosowania. Pozwolę sobie przytoczyć wypowiedzi chyba dwóch kluczowych polityków w kraju. Obecnie toczy się, czy zostały złożone podpisy na referendum odwołanie pani prezydent Gronkiewicz-Waltz. Pan premier wypowiedział się w ten sposób o pani prezydent. Jeżeli ktoś dużo robi, to ma też dużo przeciwników. Liczę, że warszawiacy odmówią udziału w referendum i w ten sposób wyrażą wotum zaufania dla Hanny Gronkiewicz-Waltz. Za tą wypowiedź pan premier uzyskał wiele negatywnych komentarzy, bo uznano, że to jest walka z demokracją, że referendum jest od tego, żeby się odbyło. Z kolei jeden ze znanych dziennikarzy powiedział, że to też jest forma wyboru. Forma wyboru, bo nie pójście, świadome nie pójście do referendum też jest formą podjęcia decyzji. Najmocniej grzmi PiS na takie postępowanie czy takie słowa premiera, ale jakbyśmy się cofnęli 3 lata temu, do 2010 roku, do stycznia, kiedy odbywało się referendum w sprawie odwołania prezydenta Łodzi Jerzego Kropiwnickiego, pan Jarosław Kaczyński powiedział tak: referendum jest instytucją nadzwyczajną, która powinna być stosowana w sytuacjach nadzwyczajnych. Tymczasem w Łodzi nic nadzwyczajnego się nie dzieje. Tym samym jest to dowód, że w Polsce z narzędzia referendum zrobiono narzędzie do wojny politycznej celem osłabienia włodarzy gmin przed kolejnymi wyborami. I myślę, że Jestem przekonany, że nasi mieszkańcy potrafią zobaczyć, co się w mieście dzieje. Potrafią zobaczyć, że mimo trudnych czasów, a rok 2012 był szczególnie trudny w kraju z powodu ekonomicznych, gospodarczych, dzieje się dużo. Ja nie mówię, że Tomasz Wantuła jest idealnym prezydentem. Tak, popełniam błędy, jestem człowiekiem. Być może spojrzenie z urzędu jest odmienne od spojrzenia mieszkańca, ale staram się słuchać mieszkańców i reagować w każdym momencie na to, co się w mieście dzieje. Jestem przekonany, że mieszkańcy są rozsądni, że jeżeli zdecydują podpisać listę referendalną, a potem wziąć udział w wyborach, jest to ich decyzja, nie jest to manipulacja polityczna. I myślę, że już nie będę się wypowiadał na temat referendum, a zajmiemy się bieżącymi sprawami miasta.
Głośna medialna afera wycinka drzew przy parafii Świętego Ducha na osiedlu Piastów. Wina urzędnika czy samowolka firmy, która robi tę pracę?
Uwielbiam słowo afera. Tak doszło do wycięcia nadmiernej ilości drzew. Nie powinno to mieć miejsca. Gmina Kędzierzyn-Koźle zamierza wykonać inwestycje, wybudować drogę w tej części miasta. Na tą drogę czekali od wielu lat mieszkańcy i w końcu realizujemy tę inwestycję. Jednym z elementów jest przygotowanie terenu pod wbudowanie tej drogi. Trzeba było dokonać wycinki drzew. Do tego celu gmina wyłoniła firmę w drodze normalnego postępowania ustawy zamówień publicznych i ta firma popełniła błąd i wycięła nadmierną ilość drzew. Prawo polskie jest takie, że zresztą wypowiadał się kierownik starostwa powiatowego, które w tym wypadku będzie stroną postępowania, że będzie wyciągnięte konsekwencje wobec właściciela terenu, czyli gminy, i gmina będzie miała nałożoną karę. I to jest jakby jeden element tego aspektu formalnego. Z drugiej strony gmina Kędzierzyn-Koźle będzie dochodziła swoich praw wobec wykonawcy. Nie nazwałbym tego aferą, aczkolwiek stała się rzecz, która nie powinna mieć miejsca. Takie rzeczy czasem niestety się dzieją. My podjęliśmy formalne działania, zostało złożone doniesienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, bo jest to poważny błąd, zostały wycięte drzewa, na które nie było pozwolenia.
Panie prezydencie, 2 tygodnie temu za periodykiem samorządowym Wspólnota podawaliśmy, że należymy do jednej z bogatszych gmin w Polsce. Jest pan też w stanie dołożyć do tego osobisty komentarz?
Tak, to nie jest tak wprost, że ten ranking dotyczył najbogatszych samorządów liczone wprost przychodami czy dochodami budżetowymi, ale jest to ranking od wielu, wielu lat Prowadzony przez Wspólnotę. Prowadzi to pan profesor nauk ekonomicznych Paweł Swianiewicz. On jest kierownikiem Zakładu Rozwoju i Polityki Lokalnej na Uniwersytecie Warszawskim i od wielu lat jest prowadzony taki ranking, który uwzględnia wiele, wiele parametrów i pan profesor opisuje ten ranking takimi słowami. Ten ranking ukazuje tempo rozwoju oraz świadczy o jakości decyzji inwestycyjnych i administracyjnych podejmowanych przez włodarzy gmin, miast, powiatów i województw. W tym rankingu od wielu lat jest nasze miasto, ale w ciągu 3 lat z 23 miejsca znaleźliśmy się na 8 miejscu. Oczywiście każdy, kto ma ochotę, może zajrzeć do wspólnoty. Jest tam długi, obszerny artykuł, który opisuje mechanizmy tworzenia tego rankingu, oceny, jakie elementy są uwzględniane, jakie odrzucane. To jest taki najbardziej miarodajny ranking robiony przez niezależnych ekspertów, niezależne pismo samorządowe. I tutaj gdzieś słyszałem głos, że tak, jesteśmy na 8 miejscu, bo miasto się wyludnia. To jest prawda. Z każdym rokiem jest niestety nas mniej w Kędzierzynie-Koźlu, ale ten sam problem dotyczy prawie wszystkich miast, które biorą udział w tym rankingu. I tutaj pan profesor w tym artykule opisuje, jak starają się zobiektywizować te wszystkie czynniki. No i w 2012 roku uplasowaliśmy się na 8. miejscu i myślę, że to jest taki obiektywny, niesubiektywny, nie mój, tylko robiony przez eksperta ranking i ocena tego, w jakim miejscu znajduje się gmina Kędzierzyn-Koźle.
To zrodzi się pytanie, panie prezydencie, jeśli jest tak dobrze, to czemu jest tak źle?
Panie redaktorze, to ja powiem w ten sposób. Rozmawialiśmy dzisiaj o kompleksie sportowo-rekreacyjnym w Kłodnicy. Ja mam takie obserwacje. Informacje dobre chyba nie są dobrym towarem. Nie za bardzo chcemy słuchać, nie sprzedają się dobrze. I niektóre media przedstawiły dla mnie naprawdę dobrą informację odnośnie tego obiektu w Kłodnicy w takiej formule. No niestety, już wiemy, nie będzie tam basenu. Oczywiście, że można to tak przedstawić. Tak, od 22 lat tam nie ma basenu i od 22 lat wiemy, że tam już nie będzie basenu. Ja uważam, że tam powstanie bardzo dobry, nowoczesny kompleks rekreacyjno-edukacyjny z innowacyjnymi rozwiązaniami. Więc kwestia tego, jak się chce sprzedać informacje. Dlaczego jest tak źle, jak jest tak dobrze? Nie, ja nie mówię, że jest idealnie, tylko chcę powiedzieć, że w tych trudnych czasach Bo nie da się ukryć, wszyscy odczuwamy załamanie gospodarcze. Staramy się wprowadzić i są wprowadzone nowoczesne formy zarządzania, nowoczesne formy wykonywania inwestycji miejskich. Już nie będę powtarzał wielokrotnie o tym, co mówiłem wcześniej, od zbiorowych zakupów po inne montaże finansowe, po partnerstwo publiczno-prywatne. I myślę, że ten ranking właśnie to odzwierciedla. Oczywiście, że zawsze będziemy zwracali uwagę na to, że jest dziurawa droga, na to, że jest brudno, ale też niedługo Państwu pokażemy, ile gmina pieniędzy za mojej kadencji wydała na drogi, ile było wcześniej. No mamy sporo zaległości i ja naprawdę rozumiem mieszkańców i staram się słuchać ich głosów i staramy się w miarę naszych możliwości reagować. To tak jak niedawno pokazaliśmy, ile w roku 2013 gmina wykona inwestycji. I to jest bardzo duża kwota, bo to jest kwota około 56 milionów złotych. Mówię nie tylko o inwestycjach wprost z budżetu gminy, ale też poprzez spółki miejskie. I to jest naprawdę spora ilość pieniędzy, która jest inwestowana w miasto. Część widać, część nie widać, bo mówimy o instalacjach, które będą kładzione w ziemię, ale to jest duża, bardzo duża kwota, mimo trudnych czasów. I jeden z lokalnych działaczy społecznych dokonał takiego podliczenia, kalkulatorem policzył i ogłosił, że jest to propaganda sukcesu, bo według jego wyliczeń brakuje tam 600 tysięcy. Jest to propaganda sukcesu. Ja rozumiem, że można to tak interpretować. Jeżeli nastąpił błąd taki czysto rachunkowy, to ja za niego przepraszam. Ale zadaliśmy sobie trud policzyć. Tak, brakuje 600 tysięcy, ale na plus. Czyli chcę powiedzieć w ten sposób. Są czasy ciężkie. Mimo tego staramy się, żebyśmy się rozwijali. Najważniejszym zadaniem dla miasta jest utworzenie miejsc pracy i zapewnienie mieszkań. To wszystko się teraz dzieje. Oczywiście jest wiele, wiele innych ważnych dla mieszkańców rzeczy, jak chodniki, drogi, porządek w mieście. I to w miarę naszych możliwości realizujemy. Nie potrafię się odnieść, jak się skończy referendum, jak to wszystko dalej będzie wyglądało. Ja chcę powiedzieć, że praca w samorządzie to jest ciężka praca i na nim się skupiamy.
Panie prezydencie, mówił pan o miejscach pracy. Ja nie ukrywam, z wielką nadzieją patrzę na Blachownię i na Kędzierzyńsko-Kozielski Park Przemysłowy. Ostatnio kilka dobrych informacji pojawiło się z działalności parku. Czy jest coś więcej być może, o czym moglibyśmy poinformować słuchaczy?
Tak jak niedawno mówił pan prezes Wiesław Skwarko, dużo się dzieje wokół parku, nie tylko jeżeli chodzi o przygotowanie infrastruktury pod konkretnych inwestorów, ale też toczone są rozmowy z kilkoma inwestorami.
Niestety tak jest w tych rozmowach w świecie biznesu, że dopóki nie będzie już konkretnych umów, a jesteśmy blisko, nie rozmawia się na ten temat. Ale gmina Kędzierzyn-Koźle jest dobrym miejscem do inwestycji. Jesteśmy miastem chemii i na tym bazujemy. Inwestorzy widzą nasze zaangażowanie <clears throat> pod każdym względem. Jest też dobry czas, bo mamy ogromną kwotę pieniędzy na przygotowanie tego terenu pod konkretnych inwestorów i to też jest wielkim atutem naszej gminy. Inwestorzy to widzą, a jak już zaczął się ruch wokół miasta, to na rynku jeden inwestor obserwuje drugiego i pojawiają się kolejni chętni, którzy sugerują, że mogliby też u nas zainwestować. Także uważam, że mimo tych ciężkich czasów w gospodarce, mimo tych lokalnych różnych takich niesprzyjających okoliczności, to gmina Kędzierzyn-Koźle jest dobrym miejscem do inwestowania i myślę, że lada chwila będziemy mogli oficjalnie powiedzieć, że mamy pierwszą, drugą, kolejną inwestycję.
Panie prezydencie, niech pan jeszcze skomentuje remont basenu na osiedlu Azoty. Czy pana zdaniem nie ma tutaj gdzieś, czy nie do końca profesjonalnego podejścia, powiedzmy, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, bo przecież kto remontuje basen w lipcu?
Już odpowiem. Ostatnio na to pytanie również udziela odpowiedzi pani dyrektor. Zima w tym roku była dosyć długa. Święta Wielkanocne jeszcze leżał śnieg. Żeby móc ocenić stan techniczny basenu, no to trzeba było poczekać do sprzyjających warunków pogodowych. Ja przypomnę, że basen w Azotach jest co najmniej moim rówieśnikiem, czyli ma ponad 40 lat. Jego stan jest opłakany. Więc raz, że długa zima, kiedy tak naprawdę stopniały śniegi, dało się ocenić stan techniczny tego basenu, no spowodowała, że byliśmy dopiero w stanie ocenić zakres remontu, jaki jest wymagany, nakłady i zaraz po tym rozpoczęliśmy całą procedurę, czyli pieniądze w budżecie, przetarg. Trzeba też powiedzieć, że ten stan basenu jest taki, że uderzy się młotkiem w jednym miejscu basenu, to kilka metrów dalej odpada kawałek konstrukcji basenu, więc to pani dyrektor określiła taką reanimacją obiektu i to niestety jest prawda, ale też musimy sobie uczciwie i szczerze powiedzieć, że gdybyśmy nie przystąpili w tym roku do tej reanimacji, do tego remontu, to oznaczałoby, że już nigdy ten obiekt nie byłby otworzony. Więc jeżeli mieszkańcy mają takie odczucie, że jest to za późno, to ja mogę za to przeprosić, ale nie dało się technicznie tego inaczej zrobić. Zaproponowaliśmy mieszkańcom alternatywę i korzystają z basenu w Zdzieszowicach, gdzie gmina dowozi mieszkańców autobusami, które są specjalnie podstawiane. Jest czynny basen kryty i robimy wszystko, łącznie z tym, że jest bardzo duże zaangażowanie ze strony wykonawcy, żeby ten basen był otwarty niezwłocznie. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu będzie otwarcie tego basenu.
Panie prezydencie, ale to kolejny dowód na to, że jednak formalno-przetargowe procedury są mimo wszystko zbyt długie do realizacji pewnych zamierzeń, które przynajmniej w przypadku basenu okazuje się, że mogło to by być, gdyby były inne procedury, krótsze.
No takie są przepisy prawa i ich musimy przestrzegać i nikt nie jest w stanie i nikt nie zamierza omijać prawa. Tak, to jest prawda, tego nakazują ustawy. Więc połączenie tych technicznych uwarunkowań, kiedy można było ocenić stan basenu i określić zakres wymaganego remontu, a jest to potrzebne do tego, żeby ogłosić przetarg, no spowodowały, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. Dodatkowo technologicznie remont tego starego basenu, ta reanimacja, no, spowodowała, że jesteśmy w tym miejscu, jakim jesteśmy. Jednak myślę, że w przyszłym tygodniu będzie basen udostępniony mieszkańcom i chcę podkreślić, że ten remont spowoduje to, że będziemy mogli w przyszłym roku jeszcze korzystać z tego basenu. W innej sytuacji, gdybyśmy nie przystąpili do tego remontu, basen byłby już nigdy nie otwarty.
A co z kompleksem basenowym, który był planowany?
Nadal jest planowany, nadal chcemy realizować to zadanie w formule z partnerem prywatnym. Zgłosiła się kolejna firma, która poprosiła nas o ogłoszenie przetargu na partnerstwo publiczno-prywatne, ale jednocześnie mamy też wariant drugi, również z partnerem prywatnym na utworzenie wspólnej spółki. Głównie tu chodzi o finansowanie tej inwestycji, bo to jest zadanie rzędu minimum 40 milionów, być może więcej. Chcę powiedzieć, że niedługo też będziemy mogli pokazać, że te rozwiązanie, które proponujemy, znalazło aprobatę w świecie sportu i będziemy mieli naprawdę znanego i ciekawego ambasadora budowy naszego kompleksu basenowo-rekreacyjnego.
Jest pan w stanie podać nazwisko?
Chciałbym, żeby ta osoba sama przedstawiła się i przedstawiła naszą koncepcję budowy tego basenu, więc jeżeli Państwo pozwolicie, poczekajmy, aż zjawi się u nas mistrzyni.
Panie prezydencie, proszę teraz jeszcze, nawiązując do, zainspirował mnie pan partnerstwem publiczno-prywatnym, jaki los Podzamcza i proszę też wspomnieć o rewitalizacji rynku.
Jeżeli chodzi o Podzamcze Kozielskie, jesteśmy na etapie negocjacji. Odbyły się już dwie tury negocjacji z partnerem prywatnym. Na początku sierpnia będzie trzecia tura rozmów. W tych rozmowach biorą udział eksperci z Urzędu Miasta, prawnicy, ekonomiści, inżynierowie. Bierze też strona partnerów również w bardzo szerokim składzie. Plus mamy firmę zewnętrzną, która pomaga obydwu stronom rozwiązywać istniejące wątpliwości.
Etapem trzecim etapem rozmów będziemy rozmawiali o tym, na jakich zasadach będziemy podpisywali naszą umowę partnerską. Wygląda na to, że na jesień będziemy mogli sfinalizować podpisaniem takiej umowy, co oznacza, że zaraz potem ogłosimy normalny przetarg i będziemy mogli realizować remont Podzamcza. Też trzeba powiedzieć, że jest to bardzo trudne zadanie, jest to obiekt zabytkowy, należy się w każdym momencie spodziewać niespodzianek wymagających interwencji, być może wymagającym poszerzenia zakresu robót. Z tego względu te rozmowy z partnerem prywatnym są dosyć trudne, ale wszystko zmierza w dobrą stronę.
Panie prezydencie, takie pytanie dodatkowe, bo teraz podróżujemy trochę po Polsce, są wakacje, miasta inne mają piękne ronda. Czy jest pan w stanie wymusić na dyrekcji krajowej dróg i autostrad, aby te ronda, które mamy trzy w zasadzie w obrębie miasta, były takie ładne jak gdzie indziej?
Jako że to jest temat, który wraca. Gmina nie jest zarządcą wielu obiektów drogowych i my możemy tutaj tylko prosić, apelować, pisać i takie starania czynimy. Rozumiem, że sugestia pana redaktora zmierza do tego, żeby nasze ronda były kolorowe i zadbane. Tak będziemy prosili zarządców, żeby wypełnili naszą prośbę.
Naszym gościem był dzisiaj prezydent Tomasz Wantuła. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za rozmowę. Jakiś ad vocem na wakacje?
Życzę każdego dnia słońca, uśmiechu, odpoczynku. Należą się nam te wakacje, ten odpoczynek, dlatego życzę Wam wszystkiego, co dobre. Uśmiechajcie się. Do usłyszenia.
Dziękuję za rozmowę.